Siedzi. Mówiłem, kuźka. Ładny. Pa, jak bokiem idzie. Ale wariuje. Petarda. Co? Wyciąga mi. <laughs> Patrzaj, patrzaj, co się dzieje. Idzie jak torpeda. <laughs>
To ładne będzie.
Ładny, ładny. Ty, to jakieś dziwne.
To nie był szczupak?
To nie szczupak chyba, ty. Ty, co to jest? Ale wielkie. To nie karp przypadkiem, nie widzę stąd dobrze. Nie, szczupol. Mam go. Ładny, tłusty. <laughs> Mówiłem, <laughs> że ta guma nie zawodzi? <laughs> Dobra. Odhaczymy dziada. Kochani, zważony, zmierzony. osiemdziesiąt dziewięć centymetrów, kochani. Jak widzicie. Petarda, ale gruby. Dobra, puszczamy. Nie będę zmęczył zwierzaka. Dobra. O. No spadaj, gościu z malinowym nosem. Ty torpedo. Piękna walka, poszedł. Puh. Siemanko, kochani. Witam was jak zwykle po rybkach. Wracam z nadwody. Byłem tu wczoraj, byłem dzisiaj. Kochani, ciężki temat. Jak widzicie, pogoda, no teraz płynąłem specjalnie. Poszedłem teraz na zawietrzną. Tutaj do lasu zszedłem, bo na jeziorze no wiatr do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. No praktycznie cały dzień, trochę rano wiało mniej. Potem już się rozdmuchało, teraz jeszcze zaczęło mżyć. No taka pogoda, takie mamy lato, no niestety. Porażka jakaś. Co chciałem powiedzieć? Rybki. Trafiam.
Ładne ryby, ale mało. No trudno, no Jezu. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, nie? Taka jest prawda, kochani. Yy, wczoraj szczupak, którego widzieliście, pierwszy, dzisiaj drugi, za chwilę zobaczycie. Kochani, obydwa na tego Fish Huntera. To jest Fishunter dziesięć i pół centymetra, można sobie zobaczyć dokładnie. Tutaj ma jakiś brokat, taki złoty grzbiet cały, dół taki bardziej perłowy. A te niebieskie to jest od mojego tuningu, ja smarowałem go jeszcze tym dodatkowo atraktorem yy, o smaku, o zapachu sardynek. Ale to i tak on, to już to nawet nie ma śladu po nim, ale w tej chwili to nieważne. Yy, w każdym razie wczoraj do kolegi powiedziałem: Szymon, biorę taką swoją gumkę pewną, bo na nią tu trafiam ładne szczupaki, dziesięć minut nie minęło, buch, siedzi osiem dziewięć, ładnie. No dzisiaj Szymon pojechał na inne jezioro, ja pojechałem na inne, znaczy na inne, no to samo, na którym byłem wczoraj. I znowu rano, bum, siedzi, dziewięć trzy, jeszcze piękniej. Ale ile ja się później, kochani, namuciłem przy uruchamianiu kamery, jeden mi zszedł, no ale żadna strata, bo no nie był duży, tam pięćdziesiąt tak. A tak to ogólnie ciężko. Okonia ani dychu, ani słychu. Na innym jeziorze kolega połowił parę okoni, złowił, ale mówi, że wyszły na chwileczkę. Mówi, chwilę połowił, potem znikły i już echo. A tu w ogóle, co jeszcze wczoraj, jeszcze coś tam się, malutkie okonki tam trochę dziubały, dzisiaj w ogóle echo. Zero brań, okonia nie widać ani głęboko, ani płytko, na nic. Wirujące ogonki, gumki małe, większe, te moje sprawdzone te liblingi, na nic, kochani, kompletnie, tak jakby go nie było, jakby znikł. Tak to mniej więcej wyglądało. Także jak widzicie, no pogoda no w końcu, w końcu chyba się poprawi, tak wiecznie być nie będzie, także coś, coś się dzieje, pomalutku, pomalutku. Nie jest to jeszcze jakieś tam wielkie żarcie, ale myślę, że połowimy jeszcze, chcę się dobrać do większych okoni, także no, jakoś to będzie, kochani. Na razie pozdrawiam Was, niech moc będzie z wami. I do następnego. A tych nad wodą jak zwykle, połamania życzę. Mamy kolejny. Ładny. O, ale huknął. O, może już nie będzie aż tak potężny, ale jest duży. Uuu, pięknie walnął. No, o, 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 patrzcie, kochani, co on wyprawia. No, chodź tu, gościu. Chodź tu, zębata paskudo. Gdzie tu jest? Uuu, a idzie.
No to będzie znowu grubo. Znowu będzie, kochani, grubo. Uuu. On do krzaków chce uciekać. Eee, szczupaczeczko. Wielkie. Kochani, tu gdzieś koło metrówka. Ale ciągnie, widzicie? Kolejna rozkładówka. Wlezie tu? Mam nadzieję. O, nie, tutaj to pomarzyć. O ty, zębata babo. Wielkaś ty. Dobra, ci jakoś wydobędziemy. Patrzcie, kochani, jaka paskuda. Zaraz mierzymy. Dobrze, teraz miarkę mam na wierzchu? Chyba. Na pewno miałem. Zaraz pójdzie z powrotem do wody. Kochani, dziewięćdziesiąt trzy. Ale wielki, dobra. Uciekaj, mała. A cię trochę dotlenimy, żebyśmy tu nie podurniało do reszty. Babo, piękna miała. No, gdzieś poszła. Dostoj, dostojnie, pięknie. Hua. Ale babsko wielkie. dziewięćdziesiąt trzy centymetry, tak, dwa, trzy niecałe. Dobra.